A, nie ma to jak odpoczynek w domu. E, co? Eee, dzień dobry, tutaj oficer Pączkowski i witam was w moim domu. Czekajcie, wyłączę tylko telewizor, e, bo wiecie, telewizor nie może chodzić. Ale, o Jezu, nie, to zakazane treści, idziemy stąd. E, to, to jest mój dom generalnie, nie wiem czy wiecie, tutaj mieszkam sobie na tych wzgórzach ładnych, pięknych, ślicznych, kulturalnych i tak to życie wygląda. E, nie będę wam pokazywać całego domu, no bo po co, to nie jest tam M T V C R A B, tylko to jest tu o policjantach, że tak powiem, więc yy, tak mi się życie powodzi. Nie mam jakichś fikuśnych ubrań, no bo wiecie, niedawno przyjechałem tutaj, yy, samochód też mam taki byle jaki, może sobie zmienię, no bo w końcu jestem bogatą gwiazdą telewizji, internetu i et cetera, et cetera. Więc słuchajcie, ja szybko pojadę na komisariat się przebrać i widzimy się już za chwileczkę. I siup, zaparkowane, dobra. Słuchajcie, jesteśmy na komisariacie w Downtown P D. Także to jest ważna rzecz. Mój piękny, kochany komisariat. Ja tam szybciutko wejdę, przebiorę się i biegniemy już tam ratować miasto przed złymi przestępcami. Cześć! Przed złymi przestępcami. Ach, ała! O, cześć! E, e. Dobra, poczekajcie chwilę. Dobra, halo, oficer Pączkowski, zgłaszam się. Jesteśmy, słuchajcie, na służbie. Już teraz jestem w mundurku. Cały czas czekam, aż przyślą jakieś inne ubrania dla mnie, żebym mógł też troszeczkę jakoś fajniej popracować, a nie tylko ciągle w tym mundurku i mundurku tylko robić kuźwa jakieś patrole, które i tak nie mają sensu, bo każdy w tym mieście jeździ jak debil, więc co za różnica. Naprawdę mnie to trochę nie interesuje. No ale dobra, w radiowóz i do roboty.
Grand Theft Auto in progress on, um, Little Bighorn Avenue.
Dobra, mamy kradzież samochodów, słuchajcie, jedziemy w takim razie, musimy szybko dogonić pościg. Yy, I le- lecimy za tamtym kradziejem samochodów. To jest generalnie prosta sprawa, mam wrażenie. Wystarczy mu tylko przestrzelić oponki, wiadomo jak to wygląda w tym świecie. No i po prostu go sprzątnąć albo aresztować. Co kto lubi, co kto woli. Ja wolę to rozwiązanie oczywiście pierwsze, bo jest szybsze, wygodniejsze i, i wiadomo, podatki się nie marnują wtedy, bo dostajemy pensję i premię, a, a miasto... Oj! A miasto nie musi utrzymywać takiego darmozjada. O, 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 czekajcie, doganiam go, doganiam. Jest! Dojeżdżamy go. Holololo! Dawaj. Wynocha. O, nie, nie, nie. Już, wyco- wycofaj się. Co on robi? Wycofał się. Zatrzymaj się. Kolego, na glebę. Na glebę. Tak, bardzo ładnie na glebę. Te drzwi się nie chcą zamknąć. Ała. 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 No dobra, bierzemy go. W każdym razie udało się. Proszę bardzo. Szybka, sprawna robota. To jest to, co ja lubię. To jest to, co ja lubię. Słuchajcie, okazało się, że nie ma transportu dla tego pacana, więc musimy go odwieźć sami. To już mi się strasznie nie podoba, jak widać dużo się pozmieniało, kiedy mnie przez ten prawie miesiąc w sumie nie było. No ale...
Możemy przynajmniej podoceniać piękno tego miasta, jak ono jest śliczne i jak ono wygląda rewelacyjnie, bo to naprawdę jest czysta poezja. Tęskniłem za tym miastem. Może, może nie jest jakieś najbezpieczniejsze, może nie jest jakieś najrozsądniejsze, ale jest ładne, co trzeba przyznać. To trzeba przyznać, że jest kurwa ładne. Tutaj? Nie, dalej. Cześć chłopaki. Ona stoi ich pojazd, kurczę blaszka, tutaj, tutaj. Dobra. Cześć. Weźcie mi go ten, ten, zabierzcie, co? Poproszę, bo ja naprawdę nie chcę go zabierać. Dobra, udało się. Tyle dobrze. A wiecie co, ja bym sobie teraz na przykład kogoś zatrzymał na ulicy i tak sprawdził, czy ma ważną licencję. O!
Citizens report a two eleven at Strawberry twenty-four seven Market.
Dobra, nieważne. Mamy, słuchajcie, napad na sklep dwadzieścia cztery slash siedem, także przyjąłem.
Respond code three.
Holowa! Musimy przyjechać tam szybciutko, bo ci włamywacze to oni potrafią być bardzo niebezpieczni. Bardzo tutaj ten, co tam pracuje, zaryzykował, wzywając glidę. To tu? Tak, to tu. Jestem gotowy. Coś się tutaj dzieje? Tak. O nie! O! Za osłonę szybko! A, a, za osłonę! Nie dorwiesz mnie żywcem! Coś tu jeszcze idzie? Nie. Dobra, trzeba przycelować. Uj! Ups. Jakby... On jeszcze żyje. No nie na długo. Mam go. Proszę pana, spokojnie. Przeżył pan, a sklep jest bezpieczny. Że wszystko... O, moja łuska. Na pamiątkę. Wszystko poszło zgodnie z planem.
Don't shoot! Don't shoot!
Spoko. Mogę tą gazetkę jedną? Nie. Smutno mi.
Citizens report a possible two eleven at the Vespucci Brand Suburban.
Co? Kolejny napad? Dobrze. Przyjąłem. Szybko do auta.
Respond code three.
Jedziemy. Jest trochę daleko, czasu jest mało, niestety, ale wierzę. Wierzę, że uda się uratować kolejnego biednego sklepikarza, bo, bo tam najczęściej pracują albo Meksykanie, albo Hindusi. Więc ja naprawdę wierzę, że nam się uda dojechać na czas i uratować takiego ciężko pracującego obywatela. Nie, nie ma szans. Nie ma szans, nie zdążymy, to jest za daleko. To jest za daleko, słuchajcie. Ja naprawdę byłem dobrej myśli, ja naprawdę wierzyłem, że to się może udać. Oj! Ale jednak, jednak się nie uda.
Targets are on foot in Del Perro.
Choroba. Odsuń się tą ciężarówką. Są tam gdzieś na pieszo. Ostatni raz byli widzieni tam przy sklepie, także tam, ja tam szybko pędzę. Tam jest w ogóle komisariat. Czemu nikt ich nie pilnuje? No cholera jasna, pod komisariatem zrobili napad na sklep, naprawdę? Jakim trzeba być wyjątkowym idiotą? Trzeba być naprawdę specjalnym idiotą. Dobra, tutaj szybko wjeżdżamy w tę alejkę, tu byli widziani. Są! Hadusz! Mają broń!
A ten się wykrwawił. Uff. Lubię tę robotę. Jakby nie jest zła. A ja tylko chciałem wejść, popilnować troszeczkę, ale nie. Ale jak widać, musi być ciężko. Wycofamy teraz moje autko. Nawrócimy. Weźmiemy coś innego. Słuchajcie, problem z radiowozem jest taki, że jest on bardzo mało zwrotny. Więc jak dojdzie do jakiegoś pościgu, no to mogą mnie blokować, a to cacko raczej nie zablokują, bo jest po prostu dobre. Także Pączkowski gotowe na służbę. Halo, centrala, jest coś dla mnie?
Citizens reporting a two eleven at uh, Bob Mullet Salon.
O, kolejny napad, dobra. Przyjąłem. No i słuchajcie, mamy teraz napad na fryzjera. Co prawda bliżej, ale zobaczcie.
Units respond code three.
Na motocyklu... Uj! Nieważne. Nikt tego nie widział. Szybko, bo tam człowieka mają jako zakładnika. Z drogi, policja! Uj, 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 to było bardzo niebezpieczne. Nie, nieważne, co mówiłem, zapomnijcie o tym. Chciałem powiedzieć, że na motocyklu łatwiej uniknąć właśnie korków czy wypadków, bo, bo człowiek jest bardziej zwrotny. Dobra, pistolet czy coś innego. I może paralizator, może w końcu kogoś aresztuję. Jakby wątpię w to, ale...
Suspect last reported on foot.
Oj! Ja wiem, co robię, spokojnie. Dobra, są tutaj. I mam ich. Jeden tutaj. Gleba, śmieciu! Gleba! Powiedziałem gleba, śmieciu! Już! Dobra, szybko go aresztować. Dobra, teraz ty tutaj będziesz sobie czekać. A ja idę tamtego drugiego dorwać. Stój tutaj, łosiu. Dobra, bo on ucieka samochodem, także Juan Pączkowski rozpoczyna pościg motocyklem za pojazdem z, yy, mechanicznym, no ciul, za autem. Dobra, słuchajcie, tu nie będzie żadnych ładnych kamer, żadnych dronów, to będzie szybka akcja. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Oj, raz, dwa, trzy. Tak, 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 tak. Oj, nie, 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 nie. Dobra. Dobra, udało się. Wysiadka. Kolego. Co? Gdzie on jest? Mm. Nie wiem, co się stało, ale chyba stało się dobrze. Ja naprawdę nie będę się nad tym zastanawiać, naprawdę. Ale przynajmniej się udało, no chociaż tyle dobrze. To teraz wróćmy do tamtego. Halo, co tu jest? Halo. O co tu chodzi?
Halo. Proszę się zatrzymać. Tak na wszelki wypadek już przygotuję się. O co chodzi? No dalej, człowieku, jedź. O, halo. Wiem, że jest czerwony, ale jestem uprzywilejowany, więc możesz jechać. Ach, dumna Ameryka. To ja. No, oj, sorry, myślałem, że już jedziemy. Dobra, jedź. No jedź. Ty jedziesz czy stoisz? Jejku. Siema. Mam takie pytanko do ciebie. Yy, czy mogę zrobić test narkotykowy u ciebie? Czekajcie, gdzie ja miałem... Ała! Dobra, jesteś wolny, nieważne. Nieważne, jesteś wolny. To mam wrażenie było dosyć fair. O, co tu jest? Halo? Coś tu się działo przed chwilą. Ho! Nie za bardzo. Dobra, centrala. Tutaj Juan Pączkowski, coś innego niż napaść.
Citizens report a Grand Theft Auto in Little Seoul.
Nic ciekawego, coś innego poproszę. Pościg z uzbrojonym? Dobra, z przyjemnością. Juan Pączkowski, przyjąłem. Jadę dołączyć do pościgu. Dobrze, pilnujcie go. On jest na autostradzie. Cholipka, to mi się już nie podoba. Będzie mi tam ciężko zjechać bardzo. Poproszę lokalne wsparcie z powietrza. Nie możecie go spuścić z oka.
Attention all units. We've got units requesting air support over Rockford Hills.
Tym sposobem będę mógł go dogonić i sprzątnąć, bo inaczej no to czarno to widzę, naprawdę, ale, ale ja wierzę, że będzie dobra sytuacja. No to lecimy. Siup. Da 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 da. Dobra. Jest w moim polu widzenia. Juan Pączkowski, zbliżam się do niego. Du, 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 du. W ogóle helikopter nade mną lata, ale będą piękne ujęcia. Wow! Wow, wow, spokój! Zajechać już! Wysiadka! Oj, oj! Oj, on się poddał, dobra, weźcie go, zatrzymajcie. On ma broń! Dobra, trzeba ich wyprzedzić. I wiecie, o! Ten też miał broń! Dobra, bezpiecznie. Ona też ma broń! Dobra, udało się. Czy tamten ukradł samochód? Nie! To nasz! Cholera! A tutaj siedzi ktoś w środku. Dobra, czekaj, ja, ja, ja chcę ją. Ja, ja chcę. No nie! Ja ją chciałem wyrzucić. Mamy pałę? Mam latarkę. Odung!
Z latarki ją. Dobrze. Policyjna przemoc. Dobra, weź ją. Nieważne, aresztuj ją, okej? Proszę, śmiało, nie krępuj się. No, udało się. Dzielna policja wie, co robi. Siup. U, ale ładne. O, czekajcie. O, panie, a tutaj mamy zakaz. Stop, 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 stop. Halo, halo. Proszę się zatrzymać. Tutaj Juan Pączkowski, znany policjant. O, pościg. Ta-ra-ra-ra-ra-ra. Czekajcie, jak się... O. Dobra, mam pościg.
Officers report a possible one twenty-eight.
Ta, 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 ra, ra, ta, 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 ra, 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 ta, ta, ta. Jezu, jaki on szybki. Stój, bo strzelam. Stój, powiedziałem. Oj, ale zwrotny nawet, ale ja bardziej. Mi to tam nie robi, że takie kółeczko, co zrobiłem. Czekaj, ta patrz na teraz. Ho! Oj, nie to! Ała! Potrzebne wsparcie, potrzebne wsparcie! Ała! Szybko weźcie z powietrza mi tam kogoś przyślijcie, dobra?
We have units requesting air support over Vespucci Canal.
Dobra, gostek tam się jakoś porozbijał. Czyli pewnie gdzieś tu jest. Niebieski samochód, ludzie, niebieski samochód! Niedaleko gdzieś tu był. No przecież nie mógł wyparować, nie? Dobra, szybko przeszukam to jego miejsce ostatniego pobytu. Może tu gdzieś się rozbił. Wy co, z powietrza nie możecie go znaleźć? To tutaj był. Był tu i co, i zniknął? Sorry. Przepraszam, widzieliście państwo niebieskie auto? Szybkie było. Ale dziwnie tu piasek wygląda. Dobra, zgubiliśmy go, cholipka. Tragedia, no nie ma go. Trudno, anulować pościg. Jest! Wznowić pościg! Szybko, wznowić pościg, jest, jest, jest! Teraz się skręci w prawo. Nie, w, nie w tą stronę skręcił. Dobra, helikopter. Dobrze! Helikopter go złapał. Mamy na niego zasięg. Tak, dobrze, trzymajcie go tam, przyskrzyńcie go. Ja w takim razie do niego dojadę i... Ja już go rozwalę. Nie! Cholera, hipsterze zasrany. Ja na sygnale jechałem. Jak ja hipsterów nienawidzę. Nie! Ała! Boże. Nie, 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 nie! Ała! E, ej, on tu jedzie, on tu jedzie, czekajcie. Prawie się udało, tak? Cel był słuszny. A wykonanie to już... Pozostawia do... Rozwaliłem im auto, wysiadają.
A drugi? Drugi siedzi. Chodź tu, będo. Wnerwiłeś mnie teraz tak srogo. Masz profilaktycznie paralizatorem. Po jajkach, żebyś się obszczał. Wstrząs mózgu ci jeszcze spowodujemy. A teraz proszę, łapy na glebę. Na glebę. Powiedziałem na glebę, tak? Już kładź się. I nie chcę nawet słyszeć żadnego mięknięcia z twojej strony. Dobra. Udało się. Słuchajcie, ja go teraz w bardzo bezpieczny sposób odstawię na komisariat. Siedzisz mi na plecaczek, tak?
In the back, nice and slow.
No chodź. Ja go bezpiecznie odstawię i widzimy się już niedługo. Ja muszę, słuchajcie, ogarnąć te transporty, bo widzicie, tutaj dużo rzeczy teraz nie działa. Dlatego nas tak długo nie było. Albo wiesz co? Halo, centrala, spadł mi z motocykla. Ups, co mam poradzić? Dlatego tak długo nas nie było, bo wszystko nie działa po prostu. No ale słuchajcie, jak widać, żyjemy, wracamy, nie rezygnujemy. Będziemy się bawić jeszcze dłużej, jeszcze więcej. Postaram się o jakieś lepsze roboty, a nie tylko te nudne napady na sklepy siedem eleven czy tam dwadzieścia cztery na siedem. Bo jest naprawdę ciekawie w tym mieście, ale... Ło!
All units, we've got a Grand Theft Auto in progress in, uh, Vespucci Canals.
Ło!
Smoke weed every day.
Choliba. Tego się nie spodziewałem. Dobra, w każdym razie wiecie o co kaman, to, to ja się z wami żegnam, bawcie się dobrze. Halo, centrala? Mam problem.